Hejka kochani, z tej strony kht_Twix i zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Dzisiaj jest filmik z urodzin Twixa. Jestem sobie z Twixusiem na spacerku i sobie idziemy. Busem. Wow, pięknie. Prr, bo auto. Prr, auto jedzie. Dobry kot. Super. Tak. Okej, jedzie auto, zobaczymy reakcję Twixa. Już, spokój. Masz smaczka. Jak coś, to nie takie smaczki. No. I już wracamy sobie do domciu. No ja już z Twixem wróciłam ze spacerku. Ogarnęłam go i zrobiłam mu torcik, taki piękny, z jedyneczką, ze smaczków. I teraz mu go daję. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. A kto? Twix! Dobra. No to się widzimy, jak Twix je. Okej, tutaj Twix już prawie wszystko zjadł, więc mu zabieram. Dobra. Sprzątam. Mały update, już jest posprzątane. A teraz Twix sobie idzie odpocząć i z tego filmiku to by było w sumie na tyle. Ponieważ jeśli chodzi o prezenty, to niestety jeszcze paczka nie przyszła, więc Twix je dostanie trochę z opóźnieniem, no ale no na to nic nie poradzę. I pewnie na pewno będzie unboxing, tak, Twixuś? No. Pa, pa!